Cześć, tu Frywolny. Tak właściwie nagrywam to e, nagranie w biegu, dlatego że mam intensywny cykl szkoleń e, weekendowy, szkoleń uwodzenia kobiet w dzień. E, w tamtym roku pokazywałem Ci na moich podejściach, jak w łatwy sposób e, możesz podejść do dziewczyny na ulicy, e, czy w każdej innej codziennej sytuacji. W tym roku postanowiłem, że pójdę o krok dalej. Pokażę Ci, w jaki sposób seksualnie wzbudzić takie zainteresowanie w kobiecie, że ona po prostu nie będzie mogła wytrzymać i będzie chciała więcej. Komunikacja z kobietą y, na ulicy, czy nawet w takich codziennych, normalnych sytuacjach to bardzo, bardzo ważna rzecz. Jeśli tego nie opanujesz, to zawsze będziesz miał taki problem, że podchodzisz do dziewczyny, yy, rozmawiasz z nią o rzeczach, które tak naprawdę nie powodują emocji i ta cała interakcja nie idzie w takim kierunku, jak ty byś tego chciał. Dlatego to jest takie istotne, żebyś ty to opanował i ładował w kobiety takie emocje, które powodują, że ona nie daje ci żadnych yy, barier, ona ci nie stawia żadnych przeszkód, tylko po prostu posłusznie zgadza się na to, co ty mówisz i podąża yy, za tym, co ty od niej chcesz. Także to jest naprawdę rewelacja.
Stało się, że nie masz spodenek, spódnicy i w ogóle. Że idziesz tylko ty, sweter i twoje nogi. Wiesz, takie, takie po prostu twoje nogi od, od pasa w dół. No. I to mi się fajnie tak, i tak patrzę, czy ona nie ma majtek? Znaczy, czy ona ma jakieś coś w ogóle na sobie, jakąś spódnicę albo coś?
No, no i potem mnie zatrzymałeś?
No. Ej, naprawdę zajebiście, wow, dziewczyno.
Dziękuję.
Ja w sumie takie rzeczy pokazywałem na moich szkoleniach. Nie pokazywałem jeszcze tego publicznie, a to na tych nagraniach. Na przykładzie Maćka, osoby, która dopiero zaczyna, zobaczysz, jak coś takiego możesz zastosować. I niektóre osoby mówiły, no dobra Krzysiek, ty pokazujesz swoje nagrania, ale ty robisz to tyle lat, dlatego tobie to wychodzi. Dlatego specjalnie nagrałem nagranie z gościem, który właściwie dopiero zaczyna poznawać dziewczyny i na tych nagraniach pokażę ci, w jaki sposób on to wszystko robi, w jaki sposób on we własnym stylu wzbudza seksualne zainteresowanie w kobietach. I komunikuje się z nimi w taki sposób, że one od razu odbierają go jako fajnego gościa, są nim zainteresowane. Dużo facetów, nawet jeśli już podchodzi do dziewczyny, to ma taki problem, żeby ją zainteresować. Ja często widzę na szkoleniach, że chłopak podchodzi do dziewczyny, a ona nie chce się zatrzymać, nie chce mu dać numeru, albo w ogóle zwraca się do niego niechętnie. Na tych nagraniach zobaczysz, jak to robić we właściwy sposób, zobaczysz, w jaki sposób nakręcać dziewczynę emocjonalnie. I musisz się tego nauczyć. Jeśli się tego nie nauczysz, to będziesz miał naprawdę duże problemy z poznawaniem dziewczyn, gdziekolwiek. Już nie mówię tylko o ulicy, mówię też o klubie, mówię o kursie tańca, szkole, pracy czy gdziekolwiek indziej. Komunikacja z kobietami to podstawa.
O, fajnie, jestem Maciek, dziewczyny, bo się nie przedstawiłem.
E, Martynka.
Oliwia, Martynka.
Tak.
Powinniście mieć tak samo na imię nawet.
No, tak nam pasuje.
No faktycznie.
Mhm.
Powinnyśmy.
Oliwia, Martynka.
Tak.
Dalej masz, <laughs> dalej masz czerwoną szminkę na policzku, ale...
Ja cię nie całowałem.
Nie, to ja.
Tak? Jakbyście mnie, mnie pocałowały, to bym fajnie wyglądał idąc ulicą, nie?
No to możemy spróbować. Akurat mamy szminkę na ustach.
Jak mnie pocałujecie, ale potem ją musicie zmyć.
Dobra.
Nie, no wiecie już, no nie, no jak to będę.
No chodź, już nie będzie.
No,
No chodź.
Ale...
beka.
Tutaj zobaczysz to na filmie, zobaczysz, w jaki sposób on to mówi, w jaki sposób się zachowuje i w jaki sposób to właśnie robi z dziewczynami, żeby to wychodziło w taki pełny, emocjonalny sposób i żeby one naprawdę reagowały rewelacyjnie. To jest coś, co ja naprawdę stosowałem dużo razy, też robiłem to nieświadomie. Teraz to wszystko spisałem sobie na kartce i będę chciał to wszystko Wam pokazać w tych nagraniach wideo, żebyście mogli to zastosować od razu. Wiadomo, że jest wiosna, jest mnóstwo pięknych kobiet na ulicy i czas po prostu zacząć do tych dziewczyn podchodzić i działać w taki sposób, żeby one były zainteresowane. Pierwsze, co możesz zrobić właściwie od razu, to jest zaczęcie rozmowy z dziewczyną od pytania. Mało osób coś takiego wie, ale część dziewczyn jest przygotowanych na to, że podchodzisz do nich i mówisz, spodobałaś mi się. Szczególnie to widać w dużych miastach, jeśli to są dziewczyny, do których podchodzi bardzo dużo facetów. I to jest taki trik, który powoduje, że dziewczyna jest zmuszona do myślenia już socjalnie, dajesz jej, zadajesz jej pytanie i ona na to pytanie musi odpowiedzieć. I znając jej odpowiednie pytanie, jesteś w stanie oczywiście w odpowiedni sposób zmanipulować te emocje. Ja to jeszcze dokładnie pokażę, o co tutaj chodzi. Na razie chciałem Wam po prostu powiedzieć, że coś takiego fajnie działa i to jest coś, o czym tak naprawdę jeszcze nie mówiłem i jest to naprawdę jeden z takich newsów, które bardzo fajnie działają. Jedna z nowych rzeczy, które przygotowałem właśnie dla Was, jeśli chodzi o uwodzenie kobiet w dzień, na ulicy, na przystankach, na ulicach, galeriach, no i wszędzie tam, gdzie są dziewczyny.
Hej, cześć! Czy ty jesteś Polką?
Tak.
Na pewno?
A nie?
A powiedz Grzegżółka.
Grzegżółka?
<laughs> Bardzo dobrze, ekstra.
No to pisz pięćset pięć.
pięć zero pięć.
Musisz wiedzieć, że jeśli oglądasz to wideo i widzisz mnie pierwszy raz, to nazywam się Frywolny, jestem trenerem uwodzenia kobiet w dzień. Musisz też wiedzieć, że ulica i dzienne sytuacje to jest najłatwiejsze miejsce, żeby poznać dziewczynę marzeń. Wiele facetów chodzi do klubów, yy, pije alkohol yy, i to jest ich jedyne spektrum możliwości. Podchodząc do kobiet w dzień, możesz sobie wybrać każdą dziewczynę. Możesz podejść do starszej dziewczyny, yy, takiej, która ci się zawsze podoba, do młodszej, do jakiej tylko chcesz. Jeśli opanujesz tą komunikację, dowiesz się, w jaki sposób wywoływać te emocje w kobietach, to uwierz mi, twoje efekty będą ogromne. Ja tutaj nagrałem naprawdę sporo materiału yy, z dźwiękiem i to wszystko udostępnię Wam yy, na końcu tego cyklu wideo. Będziecie mogli sobie zobaczyć, w jaki sposób yy, podchodzić do kobiet, w jaki sposób one reagują na różnego rodzaju teksty. To wszystko gotowe dostaniecie i myślę, że to jest naprawdę kawał wartościowej wiedzy. Takiej wiedzy, która pomoże Wam nie dość, że nabrać pewności siebie w rozmowie z dziewczyną, to jeszcze nabrać motywacji i inspiracji do działania. Bo jest tak, że czasem siedzisz w domu, widzisz, że nic się nie dzieje i potrzebujesz po prostu dostać kopa. Potrzebujesz wkurzyć się na siebie i powiedzieć sobie, muszę zacząć coś kurwa robić. Muszę coś robić ze sobą, bo nadchodzi wiosna, jest masa dziewczyn na ulicy, a tobie czas przemija. I ja mam nadzieję, że za pomocą tego nagrania dostaniesz naprawdę solidnego kopa. Zobaczysz, w jaki sposób można na różne sposoby podchodzić do dziewczyn. Oczywiście będziesz mógł sobie to zastosować do własnych sytuacji, będziesz mógł to wszystko kopiować, co my robimy. I oczywiście dzięki temu ten twój podryw nie będzie nudny, nie będzie taki rutynowy, sztampowy, tylko po prostu będzie oryginalny, będziesz miał cały czas nowy powiew mocy. Bo wiadomo, że jeśli się podchodzi do dziewczyn i mówi, podobasz mi się tylko, to robi się to po jakimś czasie nudne. A tutaj dostaniesz gotowe schematy działań, które też spowodują, że ten podryw będzie oryginalny, wyjątkowy, dziewczyny będą na ciebie super reagować. Także panowie, naprawdę szykuje się rewelacyjny materiał i jeśli chciałeś zawsze zobaczyć, jak fajnie można poznawać dziewczyny w dzień, do końca ci to nie wychodzi, albo jeszcze nie podchodziłeś do kobiet na ulicy, to za pomocą tego materiału dowiesz się, jak to robić i pamiętaj, że tak naprawdę teraz jest najlepszy okres, jak ten okres przegapisz, to zrobi się lato, będzie gorąco, potem znowu jesień i znowu zima, także warto wykorzystać ten czas i po prostu działać. Ja jeszcze przypomnę, że uwodzenie kobiet na ulicy wychodzi najłatwiej, naprawdę. Nie ma lepszego miejsca, żeby poznać kobietę. Po pierwsze, ona widzi, że ty nie jesteś pijany. Po drugie, ona nie jest pijana i jest często sama na ulicy, gdzie poznając dziewczynę w klubie, zawsze ma sytuację, że ona jest tam z siostrą, z rodziną, czy, czy nie wiem, czy z grupą znajomych i zawsze musisz się zastanawiać, jakby tu ją podejść i tak dalej. Tutaj często na ulicy takich sytuacji nie ma. Idzie sama dziewczyna, możesz do niej podejść, zagadać, wszystko odbywa się między wami i myślę, że jest to naprawdę najlepszy sposób na poznawanie dziewczyn, jeśli chcesz na, najładniejsze dziewczyny, bo często właśnie te najładniejsze dziewczyny ciężko jest poznać w klubie, one dużo latają po tym klubie, faceci je zaczepiają i one są od razu zrażone do podrywu. Natomiast w dzień to jest najlepsza z możliwych opcji. Ja poznawałem mnóstwo pięknych dziewczyn w dzień i to wszystko naprawdę wychodziło zupełnie inaczej niż w klubach. Także jeśli jesteś nowy w temacie, to naprawdę polecam i polecam się zainteresować tą tematyką.
Jaki masz numer telefonu? Zadzwonię.
Jak będziemy mieli czas, to się po prostu zgadamy i pójdziemy na herbatę.
Za to, że tak y, potrafisz podejść, to ci podam.
Dla osób, które zostawią mi komentarz, przygotowałem specjalny bonus. Jednak ten bonus dostaniecie dopiero za dwa trzy dni, myślę, wszyscy, ale na pewno dostaniecie. Jeśli zostawisz komentarz, to na pewno dostaniesz ten bonus, dlatego że po prostu teraz mam szkolenia, nie mam czasu pomontować tego materiału wideo dokładnie, a jest to materiał wideo z podejść yy, z dźwiękiem. Dlatego naprawdę, jeśli zostawisz komentarz, dostaniesz fajny materiał, który będziesz mógł sobie obejrzeć i zastosować praktycznie od razu. Tyle w dzisiejszym wideo, a w kolejnym wideo dostaniesz kolejną porcję wartościowej wiedzy i kolejne nagrania z podejść, które mam nadzieję Cię zaskoczą, bo nie będą to tylko podejścia do pojedynczych dziewczyn, ale podejścia do... Zresztą sam zobaczysz w kolejnym wideo, co ja Ci będę dużo mówił. Także widzimy się w kolejnym wideo i zostaw mi komentarz, wtedy będę wiedział, co Cię też tak naprawdę interesuje i czego chcesz się dowiedzieć.